Siemaneczko, z tej strony Sebix, a ja witam Was na sobotniej serii na <clears throat> Bolusie V dwa i to będzie taka polska seria na samych Ursusach, na Ursus T trzysta trzydzieści i Ursus T trzysta sześćdziesiąt. Więc zapraszam do oglądania do końca. Tutaj mamy, nie wiem czy polską, ale prasę kostkującą Sipma P K <clears throat> cztery tysiące kostka. Jest fajna. Mamy tutaj pług dwuskibowy, Grudziądz Unia, kosiarkę dwudyskową. Tutaj mamy talerzóweczkę do sześćdziesiątki, chyba że będzie za duża, to się kupi coś mniejszego. Ale dalej. Mamy brony, trójki. Mm, trzydziestka będzie na pewno ciągnąć, ciągać. Tutaj mamy drabinę, <clears throat> drabinę. A tutaj mamy polską sześćdziesiątkę. Jest fajna, ma otwierany maskę, ma otwieraną. Ssanie paliwa, znaczy pompowanie, pompowanie. Dalej. Mamy psa Burka. Cześć. Mamy d-, ten drzejący się świnie. O, spokój. Dziwne. Dobra. Tutaj mamy wóz i przyczepę D czterdzieści siedem z burtami. Tu mamy naszą zgrabiareczkę e, gwiazdową. Będzie fajna, bo na polskie gospodarstwo na pewno się przyda. I mamy bizona.
który będzie za pięć odcinków chyba będzie <clears throat> występował. Chyba że za sześć, nie wiem, kiedy żniwa zrobię. Zrobię. A tu mamy termita, opryskiwacz i naszą trzydziestkę. Tu mamy e, wystającą kosiarkę trochę i siewnik Poznaniak. Tu mamy, e, jak to się nazywa, pająk do, do trawy. Jak się rozrzuca, to z tyłu taka, takie tornado idzie z siana. I trzydziestka może z tym będzie jeździć, albo jak nie, to sześćdziesiątka. A my dzisiaj lecimy sobie z opryskami. Trochę taki nudny odcinek, ale jak w realu. Dobra. Ma animację dodawania gazu, biegów, pedałów, światł, nie, kluczyka, jak się włączy światła. Otwieraną maskę, tak, i zdejmowaną maskę. Więc jest fajnie. Trochę ścina farminga, nie wiem czemu. Bo F P S są trochę poprawione, ale farming tak przerywa. Ale to czasami. Więc w następnym odcinku już będzie wszystko w porządku. Jak mnie nie słychać, to będę głośniej mówił. A my sobie polecimy tutaj na pole. Tak obok. Nie, tak, chyba to jest obok naszej gospodarki. To sobie staniemy na środku. Tak. Tak, to jest koło naszej gospodarki. Kurczaki. Żeby nie przyhaczyć. Te lance to jednak są długie takie. Trochę. No ale o, widzicie? No i przerwało dźwięk z farminga. Kurczę. Ja nie mogę. Dobra. Czekajcie, czekajcie, szybko, na szybko, na szybciora przejechać trzeba. Szybko, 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 szybko. Szybko. Żeby nie zahaczyć o drzewa i sobie tutaj zrobimy. A tutaj ten kawałek jakoś się wykosi bez oprysku. Trudno. Sobie pojedziemy na owiec, potem na kukurydzę i na tam, na rzepak. To w drugą stronę. No ale cóż.
No i znowu przerwało dźwięk. Nie wiem, co się dzieje. Ale spokojnie, naprawię to. Trochę będzie taki niedopracowany odcinek, a my sobie lecimy. I ta seria, jak mówiłem, będzie się pojawiać co tydzień. Tylko, żeby tak nie ciągle jak z polskiej krainy, bo będzie taki szum. A co tydzień na w sobotę na Polkę V dwa mi tak podpasowało. I będzie fajnie chyba. Jak wam się przyjmie ta seria, to by było bardzo fajnie. Więc obejrzyjcie ten film do końca i czekajcie do następnej soboty. A i przepraszam, za, że to chyba w ostatnim, przedostatnim odcinku, nie, w, ostat-, w ostatnim odcinku, który wrzuciłem z Farminga, nie dodałem intra, za co bardzo, bardzo, bardzo przepraszam, bo po prostu wyleciało mi z głowy. No i znowu przerwało dźwięk, trudno. <clears throat> Więc wybaczcie, ale farming ma jakieś problemy, raczej wszystko działało, dopóki nie zacząłem nagrywać. No ale myślę, że będzie dobrze. No i przerywa dźwięk, no szkoda. Chociaż czasami będziecie mnie lepiej słyszeć. O, nawet ładnie, ładnie oprysk idzie. Równiutko. I polecimy sobie potem na rzepak. No tak. To będzie najlepiej. Taki piętnastominutowy odcinek będzie. Eee, I co więcej. Myślę, że będzie fajnie. Jeszcze muszę poszukać sobie rozrzutnika, obornika tego dwuosiowego do piętnastki. Takiego pod sześćdziesiątkę lub trzydziestkę, żeby fajnie było. Bo tak trzydziestką bym mógł rozwozić, a sześćdziesiątką ładować. Jeszcze sprzętu do tura też nie mam. Może się jakiś znajdzie. Ale o, trochę się poprawiło, ale nie będę, jak to się mówi, krakał, bo Poczekajcie, bo ktoś do mnie napisał ważną wiadomość. Dobra. I <clears throat> teraz polecimy na kukurydzę i na rzepak. Dobra. No, przerywa te dźwięki, kurczę, ale no szkoda. W następnym odcinku to poprawię. Nie wiem, coś się popsuło. A tak to będzie wszystko dobrze. Dobrze. Tutaj sobie stajemy. Składa się? Chyba składa. Składa. Już? Jeszcze trochę. Myślę, że jakiegoś <clears throat> jakiś mocniejszy ciągnik by też się przydał. Dobra, złożone, lecimy. Jakiś mocniejszy ciągnik, na przykład jakiś Zetorek, Major. Taki by się przydał, bo by był <clears throat> była trzydziestka, sześćdziesiątka i taki majorek, który by już robił tak trochę w gospodarstwie. Więc nie wiem. Albo pod filmem, jak ktoś tam obczaja farminga, to niech mi podeśle jakiś fajny rozrzutniczek do farminga piętnastki. Bym był bardzo wdzięczny.
Jeszcze sobie jedno pole opryskamy, albo no jedno, bo czasu nie starczy, niestety. No ale trudno, chociaż gospodarstwo wam przedstawiłem. To krzaczory trzeba będzie powycinać, bo są za, du- za duże. W następnym odcinku, nie wiem, um, orkę może trzydziestką albo sześćdziesiątką może już. sześćdziesiątką byśmy już polecieli, jakbym miał kupione pługi, trójki. Chociaż trójki, a dwójki to tak jest różnica jednej skiby, ale jak są trójki, to szybciej się na, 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 <clears throat> na pewno zrobi, więc jest fajniej. No, rzepak, rzepak, rzepak. Nie wiem, czy zdążę, ale no, zdążę, tam szesnaście, tam siedemnastominutowy odcinek też może być, więc spokojnie. Trochę chory jestem. Troszeczkę. Dobra, to tutaj, tutaj. Sobie wjedziemy tak. Bo widać nawet to rzepak, że po tych kiełkach. Sobie tutaj wjedziemy. Myślę, że będzie dobrze. Powinno być. Chociaż mógłbym dalej pojechać. Tutaj. Chyba będzie dobrze. Bo nie zahaczę o drzewo. Nie, chyba nie, nie powinien. Dobra. Trochę ten opryskiwacz się rozkłada, więc chyba będę go wymieniał na jakiś, nie, nie wiem, jakiś taki szybszy do rozkładania. Bo tak trochę to on się rozkłada tak z minutę, nawet trochę, trochę więcej, troszkę. Nie wiem, tak z minutę na pewno się rozkłada. <clears throat> Jakbyście jakiś, no właśnie, o, nawet będzie na styk prawie. Znaczy jest na styk, a, a ten, e, nawet jeszcze musi się rozłożyć. No i tu chłopaki piszą, żeby pozdrowić, to pozdrawiam Frikliego i Rudka. Niech wiedzą, że jest dobrze. No i taki odcineczek nawet może być, więc będzie już gotowy.
Tutaj przejedziemy to pole, już koniec, bo piętnaście minut na pewno, no już piętnaście minut nagrywam. Trochę się zeszło z tym oprowadzaniem po gospodarce i <clears throat> składaniu, e, składaniu lanc przy, o, przy e, opryskiwaczu. Więc e, chyba zostawimy już ciągnik tutaj na wyjeździe, jak przejechaliśmy. Dobra. I skręcamy. Trochę szkoda, że przerywa te dźwięki, no ale nie wiem, co się stało. Na pewno w następnym odcinku już to poprawię. Za co bardzo przepraszam, że tak jest. No ale to nie moja wina. Myślę, że ten film już wrzucę dzisiaj, czyli w sobotę.